Siemaneczko, witajcie na kanale LuCars. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was przeprowadzić przez proces diagnozowania i naprawy przedstawionego tutaj egzemplarzu, jakim jest Renault Zoe z 2015 roku. Auto ma uszkodzone ogrzewanie, to znaczy uszkodzona jest dmuchawa kabiny. A jak do tego doszedłem, no to już zapraszam do oglądania i od początku przyjrzyjmy się wspomnianemu problemowi. Także objaw jest taki, że po włączeniu samochodu, tak jak tutaj widzicie, mamy teraz nawiew ustawiony na maksa. Nic tutaj nam nie dmucha. Możemy sobie zmieniać temperaturę, nic się nie dzieje. Słyszymy, że pompa ciepła się załączyła. Teraz jeżeli wyłączymy całkowicie nawiew, pompa ciepła także nam się wyłączy. Wszystko nam tutaj pyka, cyka. Słyszę przekaźniki w momencie, kiedy naciskam różne funkcje układu klimatyzacji. No tylko jest cały czas problem, że nic nam tu nie wieje. Kto oglądał poprzedni odcinek, w którym dzieliłem się tym, że zakupiłem tę Renault Zoe, ten już wie, że to jest właśnie główny problem tego auta. Jeżeli nie oglądałeś tego filmu, to zapraszam jeszcze do obejrzenia. Tutaj pewnie wyskoczył gdzieś u góry. A więc co w takiej sytuacji robimy? Pierwsze co, no to podłączyliśmy auto pod komputer, skasowaliśmy wszystkie różne kody błędów, które były. No i dalej nic. Wiem, że był tutaj problem z układem klimatyzacji. Były wymieniane jakieś rurki. Czy coś tam uszkodzili po drodze? Nie wiem. Wiem też, że to wszystko działało, bo tuż przed zakupem po prostu zadzwonił do mnie sprzedający i poinformował mnie o tym, że nawiew przestał działać i co w takim wypadku robimy. No, nic nie mogłem zrobić, jedyne co mogłem zrobić, to kupić troszkę taniej to auto, odebrać je i już teraz na własną rękę samemu naprawić. Także teraz możemy sobie sprawdzić bezpieczniki. A więc jeżeli byście chcieli wykonać diagnozę komputerową tego samochodu, no to złącze OBD znajduje się tutaj pod tym plasticzkiem, a nasza skrzynka bezpieczników znajduje się na dole po lewej stronie, tuż pod kierownicą. Ja już ją tutaj sobie wcześniej demontowałem. Jest dosyć zimno, więc ona mi nie chciała wskoczyć z powrotem. Widzicie, tutaj są takie plastikowe klipsy. A nasz bezpiecznik, który nas interesuje, ten tutaj bezpiecznik 10 A na samym dole po prawej stronie.
U mnie on jest cały, więc to nie jest kwestia bezpiecznika. Także mamy już sprawdzony bezpiecznik, skasowany kody błędów, dalej nie ma żadnej reakcji. No i teraz tutaj mała rada dla Was. Wyczytałem też na różnych forach, że niektórzy radzili sobie z tym problemem przez to, że odłączali klemę akumulatora minusową na około 10 minut. Także udajemy się teraz pod maskę i odłączamy nasz akumulator. Oczywiście, aby otworzyć naszą maskę, tutaj pociągamy sobie za wajchę. Udajemy się do przodu samochodu. Tutaj mamy dzyndzelek do góry. Klema minusowa, plusik. Odłączamy sobie tutaj ten minus. Warto przed odłączeniem wyłączyć zapłon, aby nie robić żadnego zwarcia. A więc wyłączamy sobie zapłon. Wyciągamy kartę. A więc przystępujemy do demontażu klemy minusowej. Cyk. I zostawiamy sobie tak autko na 10 minut. Po 10 minutach zapinamy. Dokręcamy. Oczywiście, aby odkręcić klemę, no to dziesiąteczką. Każdy powinien to raczej wiedzieć. To jest żadna tajemnica. A więc jak już podłączyliśmy naszą plusową klemę do akumulatora oraz włączyliśmy zapłon, możemy sprawdzić, czy działa. No, w tym wypadku dalej nic się nie dzieje. Ja oczywiście już to sprawdziłem wcześniej, teraz Wam tylko pokazuję krok po kroku moje kroki wcześniejsze. Kolejnym krokiem, jaki możecie wykonać, to jest spróbowanie zostawienia auta na całą noc z odłączoną klemą minusową od akumulatora 12V. Pozwoli to na zresetowanie wszystkich systemów. No i to może też przywrócić do życia naszą dmuchawę. Są takie głosy, że niektórym forumowiczom gdzieś za granicą takie rzeczy się udawały. Jeżeli dalej nie zadziała, tak jak w tym moim przypadku, no to tutaj już jesteśmy zmuszeni do otwarcia, dostania się do tej dmuchawy kabiny, zobaczenia, czy tam jest wszystko ok, czy to jest kwestia tylko uszkodzonej dmuchawy, czy może gdzieś jakieś napięcia nie dochodzą, czy może jakieś sterowanie, o co tam w ogóle chodzi. A więc proszę bardzo, to jest ta nasza dmuchawa, która nie działa. O, tutaj ten element powinien się kręcić. Jak widzicie, tutaj przychodzą tylko plus i minus. I najprawdopodobniej ten silnik w środku jest uszkodzony, jakieś szczotki.
Miejmy nadzieję, że po wymianie to wszystko zadziała. Tutaj widać, że on jest mocowany na jakieś 3 śruby. Mam nadzieję, że będzie możliwość, jak w większości aut, po prostu od dołu go tutaj z prawej bądź z lewej strony wsadzić na swoje miejsce i sprawdzić jego funkcjonalność. No i w tym wypadku nasza dmuchawa, wentylator kabiny nie odżył, a więc przystępujemy do demontażu schowka, po to, aby właśnie się tam do niego tutaj dostać. Demontaż schowka jest dosyć prosty. Tutaj musimy sobie ściągnąć tą zaślepkę. Cyk. I naszym oczom ukazują się takie czarne bolczyki. Wyciągamy je troszeczkę do siebie i no tutaj jest taki stoper. Można sobie wsadzić tutaj śrubokręt, troszkę podważyć i to powinno wyjść. Ewentualnie można sobie pomóc jakimiś obcęgami. O. Z drugiej strony tak samo. Cyk. I nasz schowek już jest luźny. Jeszcze tutaj w głębi są takie zatrzaski. Tak naprawdę musimy sobie tutaj podważyć. To znaczy ścisnąć ten obydwie strony i wtedy dopiero ten schowek nam wyjdzie. No, słyszeliście klik z jednej strony. Cyk. I klik zaraz będzie z drugiej strony. O. To właśnie tutaj podczas ściskania, jak ścisnęliśmy, to nam tutaj wyskoczyło. Musieliśmy ścisnąć po to, żeby te dwa bolce nam puściły. No i teraz już mamy piękny dostęp do naszej dmuchawy. Tutaj to już sprawa jest banalnie prosta. Trzy śrubeczki, jedna wtyczka. Wkładamy, wykładamy i sprawdzamy, czy działa.
No i co, teraz jeszcze wtyczka. Ja sobie takim właśnie, nie wiem, narzędziem do demontażu klipsów najpierw tutaj te mocowanie wtyczki ściągnę. Cyk. No i teraz wtyczka. Proszę bardzo, nawet jedną ręką można tą wtyczkę wyciągnąć. No i wyciągamy naszą dmuchawę. I od razu, jak wszystko mamy ładnie ustawione, wkładamy naszą używkę. Cyk, jest na miejscu, przykręcamy. W międzyczasie warto sobie sprawdzić, czy wtyczka jest cała. Tu wszystko z nią dobrze wygląda. Jedna, druga i trzecia śrubka. Także tutaj nasz stary wentylator jest zdemontowany. Jeszcze zanim złożymy wszystko do kupy, warto sobie już zawczasu w tym wypadku odpalić auto i sprawdzić, czy wszystko działa. A więc uwaga, chwila prawdy. Nie działa. Więc problem tkwi gdzie indziej. No i właśnie, zrobiłem się teraz na młodego. Niestety nie może mi wentylator zacząć działać, jeżeli nie ma podpiętej wtyczki. Także takie błędy się zdarzają czasem. Niestety, nic na to nie poradzimy. Nawet doświadczeni mechanicy mają takie wpadki czasem. Dlatego właśnie ja przed sprawdzeniem, czy to wszystko działa, nie montowałem z powrotem schowka po to, żeby ewentualnie właśnie zrobić dalszą diagnozę. No i w tym wypadku diagnoza jest bardzo oczywista, wtyczka nie jest po prostu podłączona, także już teraz podłączę wtyczkę i zobaczymy, czy to zadziała. Wtyczka jest już na swoim miejscu, wszystko pięknie działa. Składamy i idziemy pić herbatkę.
A więc, moi drodzy, moje drogie, jak widzieliście, prosta naprawa, prosta wymiana. Można ją sobie skutecznie skomplikować poprzez nieumiejętne zamontowanie i zapomnięcie właśnie o podpięciu tej wtyczki. Także starajcie się zawsze sprawdzać dwa razy, co zrobiliście i czy wszystko odpowiednio podłączyliście. No i druga sprawa, jeżeli macie taką możliwość, sprawdźcie, czy dana rzecz, którą zamontowaliście w samochodzie, działa, zanim wszystko sobie poskładacie, aby potem właśnie w takim wypadku, jak ja miałem, nie narobić sobie jakieś mnóstwo dodatkowej pracy. Także tutaj wentylator dmuchawy wymieniony, 3 śrubeczki, jedna wtyczka, demontaż schowka i robota zrobiona. Także teraz już będzie ciepło, mogę się przejechać tym autem i sprawdzić, jaki jest realny zasięg teraz w tych warunkach i tak dalej. Także na dziś to już wszystko. Za mną stoi jeszcze mój właśnie tutaj dziadek Golf City Strummer. Myślę, że kolejny odcinek będzie poświęcony dla niego. Chciałbym się już teraz też nim zająć, także nie przedłużając, dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!